Każdy z nas od częstochowskich wodociągów oczekuje dostarczenia do swojego domu wody o najwyższej jakości i dbałości o sieć wodociągową. I nic w tym dziwnego. Aby tak jednak było, potrzebny jest stały rozwój firmy, w tym zakup specjalistycznego sprzętu, który pozwala zrealizować te zadania i jak widzimy, to zdaje się, że tak właśnie jest, kiedy oglądamy samochody służące choćby do monitoringu sieci czy usuwania awarii.
Podstawowym zadaniem spółki jest dostarczanie wody mieszkańcom miasta i okolicznych gmin, odprowadzanie nieczystości płynnych. Aby to zadanie realizować skutecznie, musimy ponosić stale nakłady finansowe, które związane są z utrzymaniem infrastruktury wodociągowo-kanalizacyjnej i jest to odtworzenie, są to remonty, są to modernizacje, ale jest to również zakup nowoczesnego sprzętu i technologii, który na co dzień pozwala na efektywną realizację naszych zadań. Jeżeli chodzi o sprzęt związany z wykonywaniem zadań przez naszych pracowników, są to logery, są to lokalizatory i są to nowoczesne samochody asenizacyjne. Jest to frez, jest to inspekcja telewizji, kanalizacji sanitarnej i wodociągowej. Jest to również zestaw do bezwykopowej renowacji kanalizacji sanitarnej, który stosuje nowoczesną technologię polegającą na zastosowaniu rękawa wykonanego z żywicy epoksydowej, który poprzez wtłoczenie w sieć kanalizacji sanitarnej i jego utwardzenie zapewnia, przeciwdziała infiltracji nieczystości płynnych do gleby i odwrotnie napływowi ewentualnie wód opadowych do kanalizacji sanitarnej. Ale jest to technologia, która pozwala na wykonanie wielu prac w czasie godzinowym, a nie wielodniowym, bo w przypadku braku tej technologii musielibyśmy rozkuć asfalt, rozkopać, wykonać wykop, wykonać remont związany z naprawą kanalizacji sanitarnej, a następnie odtworzenie takiego odcinka. I w tym przypadku byłyby to zadania wykonywane w trakcie wielu dni lub nawet tygodni.
Nowoczesny sprzęt to jedno, ale na tym nie koniec. Przecież woda musi dotrzeć do naszych domów i tu też trzeba na bieżąco realizować inwestycje.
W minionym pięcioleciu wykonaliśmy 18 km odcinka sieci wodociągowej. W bieżącym roku 3 km sieci wodociągowej oddamy do użytkowania. W tej chwili jest to odcinek rzędu około 2,5 tysiąca kilometrów, co oznacza, że jesteśmy drugą co do wielkości siecią wodociągową w Polsce. Około 1300 km sieci kanalizacji sanitarnej. I jest to infrastruktura, która wymaga ponoszenia stałych nakładów. Staramy się robić to efektywnie, w sposób pozwalający na jej utrzymanie, ale nie generowania kosztów, które mogłyby spowodować wzrost ceny.